Po raz dwudziesty piąty udało nam się przepłynąć mimo tych wszystkich burz, niepogody i tak dalej, ale dzięki te, temu deszcz, dzięki tej burzy, temu, że było tyle deszczu, woda nam się podniosła, e, szybciej się płynęło, bezpiecznie się płynęło. E, I od dwunastej w Raciborzu piękna pogoda cały czas się trzyma. Czy wszystko było dla nas zamówione, ładnie nam wyszło. E, pływadła są co roku coraz ładniejsze, co roku są e, piękniejsze. Wyobraźnia ludzka nie zna granic, żeby dom zbudować do góry nogami, to jeszcze płynie. No, no naprawdę to, to trzeba wiedzieć, trzeba mieć na... Trzeba mieć potężną wyobraźnię. <laughs> Myślę, że za rok będzie jeszcze lepiej. Udało się dwadzieścia pięć lat, ćwierć wieku e, to poprowadzić i myślę, że e, pływadeł było około pięćdziesięciu na początku, bo nie wszystkie dopłynęły, bo to tam e, różnie bywa z pływadłami. E, I o, około trzystu ludzi. Oprócz tego jeszcze obsługa, tak dalej, także e, takie, no, święto Odry, to jest święto Odry, największa w świecie impreza, e, wszyscy to oglądają, jest bardzo miło z tego powodu. Woda, woda była różnie w różnych miejscach, e, na początku była e, kakaowa praktycznie, kawa z mlekiem w związku z tymi burzami i tak dalej, ale wszystkośmy pokonali, e, spokojnie przeszli. No było dużo strat, jeden silnik, e, parę akumulatorów, także rybki znów mają telefony, kamery, wszystko tam jest na dole w Odrze. Jak znam tych ludzi, ułożyli parę piosenek na temat pływadeł, nawet gdzieś tam jakaś figura moja u góry jest i, i tak dalej, także to, to jak znam tych ludzi, jak widzę, jak się cieszą, no to będziemy to robić za rok następny raz, będzie po raz dwudziesty szósty. Liczę, że dociągnę do pięćdziesiątych pływadeł. Będę miał wtedy ponad osiemdziesiąt lat.
A nawet tak jak jest, To wszystko, co się śniło, nie warte dziś już łez. Już nie te czasy, nie ten świat.
W pierwszym etapie było bardzo dobrze, do mostu Bierawskiego, od mostu do przepompowni fatalnie, Byliśmy, mieliśmy opóźnienie półtorej godziny, no i później w końcu wiatr nam w twarz wiał i dlatego bardzo ciężko było płynąć. Ale już później od przepompowni było trochę lepiej i zmieściliśmy się w czasie. Jeżeli chodzi o liczbę pływadeł, to tak, czterdzieści dwa pływadła dzisiaj płynęły, dwieście osób, jedenaście łodzi zabezpieczających, czterdzieści osób, to jest dwieście czterdzieści, dalej dwadzieścia kajaków, czterdzieści to jest dwieście osiemdziesiąt i jeszcze trzech morsów płynęło i kajaki zabezpieczające, także w sumie około trzysta osób było dzisiaj, brało udział. Taka jest statystyka. Jeżeli chodzi o ogólną statystykę dwudziestopięciolecia, to mogę powiedzieć, że tak, średnio pływadeł było pięćdziesiąt, ilość osób na pływadach, na pływadłach w granicach trzystu, natomiast było jedno pływadło, gdzie było pięćdziesiąt osiem pływadeł i trzysta pięćdziesiąt ludzi na wodzie. Tematycznie są przygotowane. Dzisiaj wspaniałe, zaraz będzie komisja, będziemy oceniać i później y, będziemy ogłaszać wyniki, nie wiem o której, ale my się, wydaje mi się, że gdzieś koło siedemnastej. Ale to ogłosi y, pani Ania.
W kieszeń wsadził słabe, chytre rączki dwie, a w chytrych rączkach na kieszeni dnie cyrograf na motorze ma. A moknie w deszczu diabeł, moknie długie dnie, Eneduły rabę, wierzyć mu czy nie.
Ten spływ był z waszej strony, uczestników, taki bardzo, bardzo fajny. Chyba najlepszy, jaki przeżyłem, a przeżyłem ich dwadzieścia cztery. Nie, dwadzieścia cztery. Dziękuję Państwu za obecność. Wszystkiego dobrego, dziękuję Wam.
Pomysł oczywiście zrodził się z hasła. Jubileusz dwudziesty piąty i przede wszystkim chcieliśmy uczcić Bronisława Piruga, pomysłodawcę całych pływadeł, i to był nas, nasz główny cel. A że był Bronek królem jest i był i jest i będzie na pewno, to musiał być tort. No i zbudowaliśmy tort. Po, y, pomysłodawcą był, była głównie Aldona. Y, wszyscy się na to zgodziliśmy. No i nasz ukochany stolarz, y, Złota Rączka, wiedział po prostu, jak to ugryźć. No i żeśmy zaczęli budować. No i chyba wyszło fajnie.
Ale tak ogólnie ustalaliśmy wszystko wspólnie, pomysły były wspólne, wszystko robiliśmy według, każdy coś dopowiedział. No i, i w ogóle wszystko, nasza zakupoholiczka to jest Sylwia, ona wszystko załatwiała. Głównie sponsorował nas Grzegorz, także wszystko robiliśmy wspólnie, także jest to taka zasługa wszystkich nas.
Drugi raz żeśmy startowali, w tamtym roku też żeśmy mieli podtemat. Wcze- nie mieliśmy, nie udało się, ale byliśmy przeszczęśliwi, bo to był nasz pierwszy spływ w ogóle pływadłem i się udało super. Płynęliśmy wtedy na beczkach i dopłynęliśmy szczęśliwie. Teraz żeśmy zmienili konstrukcję właśnie na płyty warstwowe i w tym roku poszło naprawdę wszystko super.
Łączy serca, wiąże Płonie, może nam zawróci w głowie deszcz. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la.